Czujnik temperatury podłogi. Podpięcie pod regulator temperatury. Cała, całe kablowanie z góry, z dołu. Rozdzielacz na osiem sekcji. osiem, dziewięć sekcji. Trzeba podkuć pod drabinki. Tu jest zapianowane, tam będzie zostawione. Tu też trzeba będzie zrobić dylatację dzisiaj. Zapianowane. Do czujnika temperatury idzie do kuchnia. Kontakt. Tu będzie prawdopodobnie kontakt i włącznik. Muszę szybko puścić kabel od włącznika do bramy. I tu gdzieś będzie czujnik temperatury ustawiony. Spiżarka. Woda idzie tędyk. Tędyk. To gdzieś jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści centymetrów od tego słupa. Tak. Tędyk, tędyk. I tu jest cała pajęczyna pod spodem, masakra. Kominek muszę wyciąć. Kupa roboty dzisiaj przed wylewką.
Ogólnie <clears throat> pętle w każdym pomieszczeniu jest po siedemdziesiąt metrów. Gdzieś tak wychodzi. siedemdziesiąt. Tu jest jak siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, może nawet być mniej. Ale w tych dwóch jest porówno. Ale to się wyreguluje. Oczywiście kable do sterowania na dół. Pokój. Rozstaw co piętnaście. Sypialnia. Jeszcze kupa roboty przede mną. C-Sanit. System mech. Z tym freshem całym tutaj. To są czterdziestki. Wyjście w obodwalne stojącą z dopływem. No i wyjście od drabinki. Tutaj muszę też podkuć dzisiaj. Prysznic. Sterowanie temperaturą i musi być wpuszczone tam od podłogi. Także kupa roboty tutaj tak samo. Sterowanie. Sterowanie. Czujnik podłogi. Trzeba wpiąć minimum metr od ściany. Także jadę z koksem.